Sponsorem audycji jest Bank Spółdzielczy w Lubaczowie, oferujący kredyt we marzenia.
Ale jakby nie patrzeć, jest
Na kamerce.
Szanowni Państwo, witamy serdecznie na obchodach 101. rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości. Witamy poczty sztandarowe, przedstawicieli władz, duchowieństwa i tak licznie zgromadzonych mieszkańców miasta i gminy Cieszanów.
Proszę teraz księdza proboszcza o odmówienie modlitwy za ojczyznę.
Moi drodzy, pozwólcie, że odczytam w tym momencie słowa Stefana kardynała Wyszyńskiego, które zapisał w Komańczy w 1956 roku, a będzie błogosławiony wkrótce. Polska żyje, Polska pracuje, Polska nie traci nadziei, Polska wierzy, Polska miluje, Polska idzie w przyszłość. Powtórzcie młodzieży harcerskiej słowa, które wypowiada prymas harcerz. Powiedzcie naszej młodzieży, że Polska ogarnia ją ramionami matka. Jedyna jest Polska, wspólna matka. Jej ramiona dla wszystkich dzieci. Jedno ma serce i wszyscy znajdują w nim miejsce. Powiedzcie młodzieży harcerskiej, że ta Polska wyciąga do nich ramiona, przyzywa ich i pociąga, aby nigdy nie zapomnieli o ojczyźnie, aby wszędzie, gdziekolwiek rzucą ich obowiązki i zadania życiowe, pamiętali, iż należą do wspólnej ojczyzny.
Proszę teraz delegację o złożenie wiązanek pod pomnikiem.
Czcigodni księża, szanowni państwo, dzisiejsze święto ma naprawdę wieloraki charakter, ponieważ 101. rocznica odzyskania niepodległości to ogromny szmat czasu, który, tak jak ksiądz proboszcz mówił, ileś pokoleń czekało na to święto, ileś pokoleń może to dzisiaj obchodzić. Ksiądz proboszcz powołał się w kazaniu na słowa wielkiego amerykańskiego prezydenta Johna Fitzgeralda Kennedy'ego. I patrząc właśnie na ten naród, patrząc na Amerykanów, uważam, że powinniśmy się na nich wzorować, ponieważ ich historia jest dowodem na to, jak bardzo szanują swoją ojczyznę. Jak bardzo szanują ojczyznę, jak bardzo szanują Boga. Bo na banknotach dolarowych jest napis „Ufam Bogu”. Więc nie jest to naród, który budował swoją wielkość tylko w oparciu o umiejętności ludzkie, ale zawierzając również swoją przeszłość i przyszłość Panu Bogu. My mamy też wiele takich skojarzeń, które możemy traktować jednoznacznie, bo państwowość polska to państwowość związana z wiarą chrześcijańską.
Dlatego mówię o tych Amerykanach, ponieważ ich wielkość nie wynika z tego, że każdy nowo przychodzący prezydent zaczyna budować świat od nowa. Oni kontynuują swoją historię. Obecny prezydent, który budzi wiele emocji, ale powiedział takie słowa: znów zrobimy Amerykę wielką. Znów, czyli Ameryka już była wielka i warto to kontynuować. W tej naszej 101-letniej historii powinniśmy pamiętać o tych wszystkich, którzy budowali kiedyś tą Polskę i szanować ich, niezależnie od tego, co niektórzy budzą jakieś emocje, jakieś różne skojarzenia. Najbardziej znana osoba związana z niepodległością, czyli Józef Piłsudski, też nie był ideałem, a patrząc na naszą religię, to nawet nie był katolikiem, bo żeby pierwszy ślub miał charakter religijny, przyjął wiarę Kościoła Augsburskiego, więc to też jest dowód na to, że nawet najwięksi mieli pewne rzeczy, które można uznawać nie za do końca takie idealne, ale to przesłanie, że był to wielki Polak, który budował tą Polskę, który się jej poświęcił, powinno być dla nas dowodem, że warto i powinniśmy tych wszystkich naszych poprzedników szanować. Oczywiście, że nie powinniśmy popełniać błędów, powinniśmy iść w tym kierunku, żeby ta Polska nowa była jeszcze lepsza i żeby ludzie w niej, my Polacy, czulibyśmy się jeszcze lepiej. Ale każdemu się to zdarza. Dlatego, drodzy Państwo, cieszę się ogromnie, że tutaj tak licznie zebraliśmy się dzisiaj z okazji tej uroczystości, bo pamiętając o przodkach, powinniśmy też pamiętać o współczesnych. Chcę już troszkę zaanonsować sytuację, która może u niektórych wzbudzić zdziwienie, bo w centrum, czy właściwie w dawnej cerkwi, będzie przedstawienie, które może wzbudzić pewne kontrowersje. Ale chcę powiedzieć, że każdy Polak, który osiągnął jakiś sukces, powinien być przez nas honorowany i szanowany. Ksiądz proboszcz mówił o wydarzeniach najważniejszych w XX wieku. Rzeczywiście, wybór Karola Wojtyły na papieża dla polskiego narodu miał ogromne znaczenie. Myśmy tego nie zauważyli od razu. To trwało latami. Ale nie byłoby Solidarności bez papieża i mur berliński też by nie upadł, gdyby nie było papieża. Dlatego mając właśnie tak wielkie osobowości, powinniśmy o nich pamiętać, szanować ich i przy takich uroczystościach tym bardziej podkreślać zasługi dla naszej polskiej ojczyzny. Dziękuję bardzo.
Proszę orkiestrę Lubaczowskiego Towarzystwa Muzycznego o odegranie wiązanki pieśni patriotycznych.
Dziękujemy orkiestrze. Proszę o odprowadzenie pocztów sztandarowych.
Jest. Brawo! Rzut!
Na wprost! Marsz!